Przykład zwiększać płomień za pomocą pilota.
A właśnie miałem się zapytać ciebie, co to jest za pilocik?
Tak, proszę. To jest taki pilocik i ja robię teraz minus i płomień się zmniejsza. To trochę trwa. A plusem zwiększa się płomień, ale też dla wszystkich miłośników smartfonów możemy to robić ze swoich smartfonów.
Okej, nowoczesny.
A te są manualne i co jest najważniejsze w manualnych, że zawsze proszę czytać instrukcję.
Taki tutaj maluszek.
Nie mogliśmy ich odpalić, bo to jest otwarty ogień i tutaj pan strażak zabronił, a ja nie chcę podpaść panu strażakowi, więc nie ryzykowałam.
Bardzo dobrze.
Ale w przypadku takich kominków, gdzie wlewamy to paliwo?
Paliwo wlewamy tutaj.
Mhm.
Ale trzeba, co jest najważniejsze, nigdy nie wolno wlewać paliwa, gdy się pali, bo tutaj mamy zaraz tragedię i też po 10, wlewać można paliwo minimum 10 minut po tym, jak kominek jest całkowicie, ten biokominek wygaszony. Więc jak jest w instrukcji napisane 10, to ja dla własnego bezpieczeństwa bym zrobiła po 20 minutach, żeby się nic nie stało. Co jest ważne, no to jest ważne we wszystkich naszych codziennej po prostu życiu.